Jak myślisz, czego potrzeba, aby pozbyć się stresu i uzyskać nieskazitelną skórę i świetną pamięć? Magia? Nie, nawet nie wiesz. Wiedz, że jeden granat wystarczy. Nie możesz w to uwierzyć? Ten wspaniały owoc można spożywać w dowolnej postaci, jako cały owoc, w postaci soku, smoothie lub przecieru owocowego. Zdziwisz się, widząc w tym filmie dziesięć zalet granatu, o których wcześniej nie wiedziałaś. Założę się, że jego niesamowite efekty przekonają cię do włączenia granatu do swojego codziennego menu, jeśli jeszcze tego nie zrobiłaś. Pozbądź się bólu stawów. Granaty zawierają silne przeciwutleniacze, antocyjany i flawonoidy. Dzięki działaniu przeciwzapalnemu zmniejszają gromadzenie się płynów i zapobiegają uszkodzeniom chrząstek, które, jak dobrze wiesz, są głównymi przyczynami bólu stawów. Twoje włosy będą rosły szybciej. Granaty poprawiają krążenie krwi w skórze głowy, wzmacniając w ten sposób mieszki włosowe. Rozświetla włosy i nadaje im naturalny połysk. Użyj olejku z pestek granatu, jeśli twoje włosy są splątane, lub użyj ekstraktu z granatu, aby zwalczyć wypadanie włosów i łupież. Twoje ciśnienie krwi się ustabilizuje. Pyszny koktajl przygotowany z łyżki pestek granatu i szklanki wody pomogą ci zwalczyć nadciśnienie. Umieść je w blenderze i dobrze wymieszaj. Napój nie musi być filtrowany przed wypiciem. Alternatywnie możesz użyć sokowirówki. Zmniejsza poziom stresu. Oprócz zmniejszania wewnętrznego stresu oksydacyjnego w organizmie, granaty pomagają również tłumić stres psychiczny poprzez obniżenie poziomu kortyzolu, znanego głównie jako hormon stresu. Twoje zęby będą lepsze. Granat jest znany ze swoich właściwości przeciwgrzybicznych i przeciwbakteryjnych, które zapobiegają gromadzeniu się bakteryjnej płytki nazębnej i kamienia nazębnego oraz zwalczają infekcje i stany zapalne w jamie ustnej. Popraw swoje wyniki sportowe. Badania wykazały, że jeden gram ekstraktu z granatu przyjmowany trzydzieści minut przed treningiem poprawia krążenie krwi i zmniejsza zmęczenie, co może pomóc w poprawie wyników sportowych. Teraz wiesz, co zrobić następnym razem, gdy pójdziesz na siłownię. Twoja skóra stanie się piękniejsza i zdrowsza. Jeśli nie wiesz, granat to świetne rozwiązanie na trądzik. W tym sensie można go spożywać zarówno wewnętrznie, jedząc owoce codziennie, jak i zewnętrznie, aplikując sok z granatów na trądzik. Witamina C z granatu skutecznie pielęgnuje suchą i matową skórę, a antyoksydanty chronią ją przed poparzeniem słonecznym. Jednocześnie działają przeciwstarzeniowo, neutralizując działanie wolnych rodników na skórę oraz stymulując produkcję keratocynów, komórek odpowiedzialnych za regenerację.
Staniesz się bardziej skoncentrowana, a twoja pamięć poprawi się. Czy wiesz, że granat chroni mózg przed różnymi chorobami takimi jak choroba Alzheimera? Sok z granatów jest również dobry na pamięć. Badanie przeprowadzone na Uniwersytecie Kalifornijskim wykazało, że osoby, które codziennie przez cztery tygodnie piły dwieście mililitrów soku z granatów, wykazały znaczną poprawę pamięci werbalnej i wzrokowej. Schudniesz. Jeśli nie wiesz, dzięki przeciwutleniaczom zawartym w granatach pomaga w detoksykacji organizmu i jednocześnie łagodzi zaparcia. Dlatego tak często stosowany jest w diecie odchudzającej. Granat jest bogaty w błonnik i ma niską kaloryczność, co oznacza, że zapewnia uczucie sytości i nie powoduje otyłości. Będziesz miała silniejszy układ odpornościowy. Regularne spożywanie granatów zwiększy odporność organizmu na infekcje, pomoże zwalczać wirusy i bakterie oraz wzmocnić układ odpornościowy. Teraz już wiesz o cudownych zaletach granatu. Mam nadzieję, że przekonałem Cię do włączenia go do swojej codziennej diety, jeśli jeszcze tego nie robiłaś. Znasz inne właściwości lecznicze tego naturalnego produktu? Napisz w komentarzach o swoich doświadczeniach.